W szpitalu dzieci często przebywają trzy tygodnie i jest to dla nich trudny czas. Dlatego ważne są takie przestrzenie, które pozwalają na redukcję stresu, pozwalają na wyjście na świeże powietrze. Natomiast ogród sensoryczny sam w sobie daje możliwość doświadczania wszystkimi zmysłami. Terapie niestandardowe są uzupełnieniem procesu leczenia i doskonale wpływają nie tylko na poprawę nastroju i redukcji stresu, ale też często zwiększają na przykład zakres ruchowy. Często jest tak, że pacjent nie zawsze wykonuje pełny ruch ręką, natomiast w momencie sadzenia roślin często bardzo naturalnie poszerza zakres tego ruchu. Brakowało takiej przestrzeni, która będzie przeznaczona dla pacjentów, ale mamy też nadzieję, że będą z tego ogrodu korzystać rodzice, opiekunowie, ale też ogród ten będzie pełnił funkcję ogrodu społecznego.